Pokażę Wam dzisiaj, to nie jest odcinek, to jest taka malutka prośba. Kogo możecie zgłaszać, a wręcz poproszę, żebyście zgłaszali. Patrzcie, to jest DEIDEI. Wygląda ona tak. Się ładuje. O tak, DEIDEI. Proszę, abyście ją zgłaszali za złe słownictwo, bo ja nie chcę jej zgłaszać cały czas. Wielbicielka to mega świruska. Dwa. To jest część druga. Pokażę wam tylko część drugą. Pokażę wam, jak ona pisze. Nie będę was oszukiwać w napisach. No wiecie, mój na przykład jestem mega świruską w lesie, w domu, na mieście, na plaży. Spójrzcie, przeczytam. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego jestem mega świruską. Już mówię, to dlatego, że moja mama powiedziała, że z Ozimka przeprowadzam się do tych. Uznałam, że to dobrze, ale nie. To jest moje życie prywatne. Piszę o moim życiu prywatnym. W Ozimku miałam najlepsze znaj. Tęskniłam. Wcale nie tęskniłam. Ale moja głupota mnie poniosła. Miałam inne koleżanki. Do koleżanek z Ozimka przestałam pisać i dzwonić. A to nieprawda, bo piszę do Bleka i Mii. Czyli do Julki i Marti. I teraz tak. I wtedy stałam się mega świruską. No i wiecie, jestem mega świruską. No, sami widzicie. Jestem mega świruską na mieście. Jestem mega świruską w lesie. Jestem mega świruską na plaży, choć to wcale nie jest plaża, tylko to jest dom. Jestem mega świruską w domu.
No i to wszystko. Więc bardzo proszę, abyście ją zgłaszali. To jest bardzo duża prośba. DEIDEI. Pisze się z dużych D, E, I, D, E, I. No i widzicie, jak to jest. Także proszę o zgłoszenia. Po pierwsze tego filmu, a po drugie jej samej. Ponieważ nie życzę sobie, aby tak o mnie ludzie pisali. Więc dziękuję. Do zobaczenia w szóstym odcinku. To była tylko malutka prośba, a nie odcinek. Pa, pa, wasza Jadzia.